Głupie.
Tysiąc golda, please.
<laughs> Właśnie muszę ich, właśnie muszę wrócić i zapytać ich kogo.
Czat poleca ci różne rzeczy, które możesz... <laughs>
Czekaj, z, czekaj.
Poland strong, we war you. Jako, jako, jako wojna.
Czekaj, zrobię follow.
We war you if you know ins. <laughs> Prawym na zakładkę General i Unlock. <laughs> Stan, what?
O, teraz jest, tak. To teraz, teraz będzie widać czat.
Powtórz, bo nie zrozumieli chyba, o jaką sumę ci chodziło. <laughs> Give. We don't have gold. We don't have golds. On w liczbie mnogiej. <laughs> Tartaq, tartaq już dwóch znalazł. Już na pomoc, nawet, oni nawet nie wiedzą, że już pracują dla Tartaka w tym momencie.